Szanowni Państwo, bardzo proszę o uwagę. Państwo radni, Państwo sołtysi. Szanowni Państwo, otwieram 11. sesję Rady Miejskiej w Skaryszewie. Na podstawie listy obecności stwierdzam, iż w sesji uczestniczy 14 radnych, co stanowi kworum, przy którym może obradować i podejmować uchwały Rada. Witam serdecznie pana Dariusza Piątka, burmistrza miasta i gminy Skaryszew. Witam pana Jerzego Kacaka, sekretarza miasta i gminy. Witam panią Agnieszkę Siarę, skarbnik miasta i gminy. Witam serdecznie wszystkich sołtysów, przewodniczących rad osiedlowych. Witam też gości na dzisiejszej sesji Rady Miejskiej. Wysoka Rado, porządek obrad na dzisiejszą sesję otrzymali Państwo w zawiadomieniach. Przedstawia się on następująco. Punkt pierwszy. Otwarcie 11. sesji Rady Miejskiej w Skaryszewie. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z poprzedniego posiedzenia Rady Miejskiej. Punkt czwarty. Informacja burmistrza miasta i gminy z wykonania uchwał Rady Miejskiej. Punkt piąty. Informacja przewodniczącego Rady Miejskiej w Skaryszewie.